Witam w kolejnym odcinku podcastu. Dziś w związku z tym, że zbliża się koniec roku i będziemy wchodzić już w 2025 roku, na kanale pojawi się film taki, jak w zasadzie zamieszczam co roku, czyli zmiany prawne. Zmiany prawne, które wejdą w życie w 2025 roku. Zapraszam do wysłuchania. Ja nazywam się Daria Rychlik, jestem praktykującym adwokatem i dziś opowiem właśnie o tych zmianach. Zaczynamy od zmian w zakresie prawa z zakresu ubezpieczeń społecznych i świadczeń, a więc renta tak zwana wdowia. W 2025 będzie wchodzić w życie właśnie tak zwana renta wdowia, czyli na czym to polega? Tak naprawdę chodzi o to, że przepisy wprowadzą możliwość wypłaty renty rodzinnej, czyli tej z tytułu śmierci małżonka oraz połączenia tej wypłaty z innym świadczeniem, na przykład z emeryturą, rentą z tytułu niezdolności do pracy czy rentą rolniczą. I w związku z tym po osiągnięciu pewnego wieku oraz warunków takich jak m.in. wspólność majątkowa, niepozostawanie w związku małżeńskim lub odpowiedni wiek w chwili śmierci małżonka, czyli przesłanki ustawowe, jeżeli zostaną spełnione, to taka osoba będzie mogła wybrać, czy nabywa 100% renty rodzinnej i 15% swojego świadczenia, czyli na przykład tego świadczenia z tytułu niezdolności do pracy, czy na przykład będzie wybierało 100% własnego świadczenia i 15% renty rodzinnej. I uwaga, te wartości na początku, czyli w 2025 roku będą wynosiły 15% tego drugiego świadczenia, w przyszłości będzie to 25%. Czyli podsumowując, renta wdowia będzie polegała na tym, że będzie można łączyć możliwość pobierania świadczenia z dwóch tytułów. Z tym, że jedno w 100% wartości, a drugie w 15% wartości i wybór, które świadczenie w ilu procentach będzie należało do osoby, która nabywa to prawo. I mówimy o tym obszarze ubezpieczeń społecznych i rent oraz świadczeń socjalnych, no to zmiana będzie dotyczyć również renty socjalnej, czyli tej ustawy, czyli osoby, które będą uprawnione do renty socjalnej, czyli spełniały przesłanki z ustawy o rencie socjalnej, będą całkowicie niezdolne do pracy i do samodzielnej egzystencji. Od 1 stycznia będzie przysługiwać tym osobom tak zwany dodatek dopełniający w wysokości 2520 zł.
Przechodząc do innej części prawa, przechodzimy płynnie do prawa karnego. I w prawie karnym zmiana, która będzie obowiązywała, a w zasadzie wejdzie ona w życie w lutym 2025 roku, to nowa definicja zgwałcenia w kodeksie karnym, czyli zmiana artykułu 197 paragraf 1 kodeksu karnego. Otrzyma nowe brzmienie. I definicja zgwałcenia i penalizacja tym samym zostanie rozszerzona o przypadki, w których dochodzi do doprowadzenia innej osoby do obcowania płciowego lub do poddania się innej czynności seksualnej albo wykonania tej czynności seksualnej pomimo braku zgody. Ta zmiana pociąga również zmianę artykułu 198 kodeksu karnego. Kolejna zmiana to jest zmiana prawna, która wejdzie w maju 2025 roku i dotyczy ona przepisów ustawy o ochronie zabytków i opiece nad zabytkami i dotyczy sytuacji, kiedy właściciele prywatnych terenów bądź osoby, które wykonywały roboty budowlane, dokonywały znalezisk o charakterze historycznym i archeologicznym bądź zabytków i wówczas dokonywały takiego zgłoszenia. Po zmianie osoba, która w wyniku takich poszukiwań bądź przypadkiem znajdzie taki przedmiot i istnieje przypuszczenie, że jest zabytkiem lub inną rzeczą ruchomą, która może mieć wartość historyczną, będzie taka osoba zobowiązana taki przedmiot oznakować i zabezpieczyć oraz niezwłocznie zawiadomić właściwego wojewódzkiego konserwatora zabytków. Jeżeli wykona te wszystkie czynności, wówczas może uzyskać dyplom albo nagrodę pieniężną za wykonanie tych czynności. Nagroda pieniężna nie może być wyższa niż 25-krotność kwoty przeciętnego miesięcznego wynagrodzenia. W wyjątkowych przypadkach na wniosek konserwatora będzie mogła ona być podwyższona. Przejdźmy teraz do prawa pracy. Standardowo, jak zawsze i co roku, zmianie ulega oczywiście minimalne wynagrodzenie za pracę w pełnym wymiarze czasu pracy, które będzie wynosić 4666 zł brutto, co oznacza stawkę godzinową na poziomie 30 zł i 50 groszy. Wejdzie w życie również ustawa o układach zbiorowych pracy i porozumieniach zbiorowych.
I te nowe przepisy są tak uregulowane, aby ich celem było jednoznaczne usprawnienie procesu negocjacji między związkami a pracodawcami. Takie najważniejsze zmiany, które wynikają i wchodzą w życie od 1 stycznia 2025, to jest określenie zakresu treści układu pracy, w tym organizację pracy, wymiar normy czasu pracy, zasady pracy w godzinach nadliczbowych, uproszczenie procedur rejestrowania układów zbiorowych, możliwość korzystania z pomocy mediatora, określenie maksymalnego czasu obowiązywania układów, 3 lata dla zakładowych, 10 dla ponadzakładowych, określenie zasad wystąpienia z układu oraz procedur rozszerzenia takich układów. Zmianie ulegają również od 1 stycznia limity i kwoty pożyczek na zatrudnienie osób niepełnosprawnych i starszych. One wzrosną do 75, ponad 75 tysięcy złotych, czyli będzie to kwota większa niż była dotychczas. Od 2025 roku zmianie ulegnie również regulacja prawna, która dotyczy wysokości obliczania zasiłku dla bezrobotnych. Zmiany będą polegać na tym, że nastąpi zwiększenie z 80% do 100% podstawowej kwoty zasiłku dla osób z krótszym stażem pracy, czyli mniej niż 5 lat. Wydłuży się okres pobierania zasiłku do 12 miesięcy dla osób powyżej 50 roku życia z co najmniej 20-letnim okresem uprawniającym do zasiłku. Zniesienie zostanie postanowienie uzależniające długość pobierania zasiłku od stopy bezrobocia w danym powiecie. Waloryzacja zasiłków zostanie na dotychczasowych zasadach, ale będzie dostosowana do zmieniających się warunków ekonomicznych. Oczywiście nie mogę pominąć przepisów, które uprawniają do tak zwanych wakacji kredytowych. To jest efekt zmiany z listopada, ale także już wcześniejszych zmian, czyli tak w zasadzie 2024 roku. No ale muszę powiedzieć również o efekcie tych zmian, między innymi takie, że przedsiębiorcy spełniający wymagania z ustawy będą mogli sobie w 2025 roku wybrać jeden miesiąc, w którym z tych wakacji składkowych skorzystają. No i oczywiście wysokość składki będzie liczona na innych zasadach dla osób płacących PIT na zasadach skali i podatku liniowego. Będzie tutaj składka liczona od nie całej kwoty minimalnego wynagrodzenia, tylko od 75%, więc korzyść okaże się tutaj finansowa. Kolejna zmiana, która nastąpi w 2025 roku, no to będą zmiany dotyczące prawa podatku od nieruchomości, a konkretnie istotny będzie tu załącznik numer 4 do tej ustawy o podatkach i opłatach lokalnych, bowiem między innymi będziemy mieli tutaj informację o tym, że kontenery trwale związane z gruntem będą podlegały opodatkowaniu. Ponadto dla osób, które będą musiały złożyć deklarację podatkową, między innymi osoby prowadzące działalność gospodarczą, będzie bardzo istotne właśnie tutaj pojęcia budowli i budynku, które zawarte są jako definicje w tej konkretnej ustawie. Więc to jest tutaj bardzo ważna kwestia. Kasowy PIT to jest też bardzo ważna zmiana, która pojawi się już w styczniu 2025 roku. Kasowy PIT, czyli możliwość płacenia podatku dochodowego przez przedsiębiorców dopiero w momencie otrzymania zapłaty od kontrahenta, a nie jak obecnie, czyli w chwili wydania towaru lub wykonania usługi. Czyli taka zmiana może nastąpić. Oczywiście stosowną deklarację trzeba będzie złożyć do Urzędu Skarbowego i spełnić przesłanki. Będzie to dotyczyć oczywiście osób prowadzących jednoosobową działalność gospodarczą, które są opodatkowane w skali podatkowej podatkiem liniowym na zasadach IP Box lub ryczałtem od przychodów ewidencjonowanych, jeśli przychody z działalności w roku poprzedzającym nie przekroczyły 1 000 000 złotych, jeśli nie prowadzą ksiąg rachunkowych i złożą stosowne pisemne oświadczenie. Oczywiście też bardzo istotna zmiana prawna, która wejdzie od marca 2025 roku, a mianowicie wyższe podatki akcyzowe na wyroby tytoniowe, nowatorskie oraz płyn do papierosów elektronicznych. W przypadku papierosów wzrośnie o 25% i w przypadku na przykład tytoniu o 38%. Więc nie jest to pozytywna informacja dla osób palących. To już wszystko na dziś. Ja zapraszam na kolejny film, który pojawi się na kanale niedługo. A tymczasem zapraszam również na Instagrama.